Witam Was, kochani, serdecznie. W tym filmiku zrobię dwa losowania i wyczytam osoby, które automatycznie dostaną nagrodę, tak jak obiecałam w poprzednim filmiku. Zanim przejdę do losowania, to chciałam Wam bardzo, bardzo serdecznie podziękować, że używacie produktów Monat, że korzystacie z promocji, że jesteście moimi klientami. Jestem bardzo, bardzo zadowolona, że używacie najlepszych naturalnych produktów do włosów. Ja używam tych produktów ponad 3 lata, jestem bardzo zadowolona. Moje włosy są lepsze, grubsze, mocniejsze, błyszczące. Porównywałam zdjęcia 10 lat temu moich włosów i teraz moich włosów. 10 lat temu miałam gorsze włosy niż mam teraz, a przecież 10 lat jestem starsza. Tak jak wspomniałam, produktów używam ponad 3 lata, jestem bardzo zadowolona. Nie wiem, czy widać moje nowe odrosty. Cały czas mi włosy się właśnie zagęszczają, odrastają. No i prawdopodobnie dojdą do tego punktu, że będą wyglądać tak, jak wyglądały, jak byłam młodsza. Także pozdrawiam wszystkich. Hi Katy, thank you. Także mówię o promocji. Rozpoczęła się dzisiaj, kończy się w niedzielę. Jest to promocja 4 produktów, 50% taniej, 4 produkty właśnie głównie na odrost, na zagęszczenie włosów dla osób, które gubią włosy, dla osób, którym włosy się przerzedzają. Jest to, głównie są te 4 produkty właśnie na takie intensywną pomoc, żeby te włosy właśnie odrosły, zagęściły się. Jest to szampon intensywnie reperujący, odżywka intensywnie reperująca, witaminy ziołowe, które są właśnie ziołowe w kapsułce. Jeżeli ktoś nie może połknąć kapsułki, może sobie otworzyć tą kapsułkę, wysypać do soku, albo do herbatki, albo do jakiegoś smoothie i wypić. Są to witaminy ziołowe na bazie botanicznej właśnie i zawierają 5000 biotyny. Wiadomo, że biotynę można też kupić w sklepach, ale te kapsułki są tak zrobione, że ta biotyna się przyswaja w 100%, także nie jest wydalana na zewnątrz. W tradycyjnych sklepach możecie kupić biotynę, którą jeżeli spożywacie, no to zostanie jej może tylko 10% w organizmie. Ta biotyna jest naturalna, z naturalnymi właśnie składnikami połączona. Mogą wszyscy używać tych właśnie kapsułek i jeszcze od środka wzmocnić włosy, skórę i paznokcie. Także super fajne witaminki. No i oczywiście spray, który dodatkowo jeszcze motywuje cebulkę, żeby włos z niej wyrastał i żeby się robił grubszy, mocniejszy. Można też ten spray używać na włosy ogólnie, pryskać nie tylko na skórę głowy. Ja czasami pryskam na włosy. Także polecam 50% taniej te 4 właśnie produkty, czyli jak gdyby dwa zestawy za tylko 84 dolary. Teraz można dostać te produkty.
Te cztery produkty za tylko 84 dolary, czyli 50% taniej. Wartość tych produktów jest 209, a Wy możecie je dostać dzisiaj za 84 dolary dla VIP klienta, plus za darmo przesyłka dla Market Partnera 69. Jeżeli ktoś już jest klientem, to płaci tą cenę 84. Jeżeli ktoś jeszcze nie jest klientem, to musi dodatkowo zapłacić taką opłatę membership 19 dolarów, 19 dolarów 99 centów. Jest to opłata jednorazowa na całe życie. Dzięki temu, już czytam, żeby się nie pomylić, dzięki temu macie 15% taniej wszystkie produkty, 30% taniej, jeżeli wybieracie sobie mix and match, czyli poszczególne produkty z różnych systemów. Szczegóły wyjaśnię, jak ktoś będzie konkretnie zainteresowany, żeby nie przedłużać. Za darmo jeden produkt z limitowanej edycji do Waszego zamówienia, czyli jeszcze jeden ekstra produkt dostajecie za darmo. Za darmo przesyłkę, czyli VIP klient nie płaci za przesyłkę, zawsze ma przesyłkę za darmo. Oczywiście produkty macie wysyłane świeże, bezpośrednio z firmy do Waszego domu, także nie musicie się martwić, że są jakieś nieprzeterminowane albo nie są oryginalne. Także macie bezpośrednio z firmy wysyłane produkty, macie 30 dni, zwrot pieniędzy gwarantowany, co też jest świetne, bo jeżeli coś Wam nie pasuje w produkcie, albo chcecie sobie zmienić na inny, albo nie jest dopasowany dobrze do Waszych włosów, możecie sobie go odesłać i dostać inny produkt, albo całkowicie można odesłać, skancelować wszystko i dostać zwrot pieniędzy. Czyli macie na to 30 dni, więc nie macie żadnego ryzyka, żeby spróbować. Tak jak wspomniałam, płacimy jednorazowo taką opłatę 19,95, ale jest to jednorazowa opłata na całe życie i już przy pierwszym zamówieniu macie właśnie dyskont. Zawsze macie dyskont i macie zawsze dostęp do promocji, do flash sales, także super fajna oferta, tak jak właśnie dzisiaj jest ta promocja i każdy może sobie z tą promocją zapisać się jako VIP klient, może sobie z tego skorzystać. Co jest fantastyczne dla VIP programu, że macie 20 dolarów reward program, czyli jeżeli na przykład lubicie te produkty, polecicie koleżance czy koledze, znajomemu i też sobie ta osoba skorzysta z tego programu VIP, wtedy Wy dostajecie na Wasze konto 20 dolarów na następne zakupy i ta osoba dostaje 20 dolarów już przy pierwszym zamówieniu, kredyt na swoje konto na następne zamówienie, czyli obie osoby, i ta, która poleca, i ta, która sobie skorzysta z polecenia, dostaje po 20 dolarów kredytu na swoje konto na następne zamówienie. To jest naprawdę świetny program, bo znam osoby, VIP klientów, którzy polecają te produkty swoim znajomym, kolegom, koleżankom, rodzinie i naprawdę dostają już, kilka razy dostali darmowe swoje produkty, ponieważ kupują już później produkty za ten kredyt, który mają odłożony na swoje konto. Także bardzo fajna opcja.
Jeżeli ktoś chciałby sobie skorzystać z tego, to zapytajcie mnie. Ja Wam wyślę link, przez który możecie sobie właśnie zrobić takie zamówienie, gdzie automatycznie dostaniecie 20 dolarów kredytu na swoje konto. Jeżeli nie macie jeszcze takiej osoby, która używa VIP klienta, ja chętnie Wam polecam jednego z moich klientów, który właśnie używa, uwielbia te produkty i może Wam udostępnić swój link po to, żebyście dostali automatycznie 20 dolarów kredytu na swoje konto. Tak jak wspomniałam, promocja jest do niedzieli. 4 produkty, szampon, odżywka, witaminki i spray. 4 produkty za tylko 84 dolary. Przy zamówieniu dla klienta nowego to będzie plus 19 dolarów, to będzie około 111 dolarów. To naprawdę nie jest dużo. Są to koncentraty, także wystarczą Wam na bardzo długo. Dla mnie szampon na moje włosy, ja mam dosyć gęste włosy, nie są bardzo długie, ale są gęste. Wystarcza na około 4 miesiące. Ja nie myję codziennie głowy, myję co 3, co 4 dni głowę, czasami co 2 dni, rzadko, raczej co 3 dni, co 4 dni głowę, dlatego że nie muszę myć częściej, bo mi się włosy nie przetłuszczają. I wystarczy mi na około 4 miesiące jeden szampon, odżywka mi wystarczy na około pół roku albo nawet dłużej, dlatego że są to koncentraty, używa się ich tylko troszeczkę i aha, no i bardzo ważne jest, żeby ten szampon albo odżywkę zostawić na włosach na przynajmniej 2-3 minutki, żeby miały czas zadziałać i wtedy dopiero je spłukujemy. No i bardzo ważne, żeby nie mieszać produktów, bo znam osobę, która używała sobie raz na tydzień produktów Monat, a w pozostałe dni tradycyjnych produktów, które miała ze sklepu. To tak nie działa, dlatego że te produkty są zupełnie inne. One są naturalne, nie zawierają żadnych szkodliwych toksyn, nie ma w nich żadnych parabenów, nie ma w nich żadnych waksów, silikonów i tak dalej, które oklejają waszego włosa. Więc czasami na początku robi Wam się taki detoks na skórze, na włosach i jeżeli używacie tych produktów raz na jakiś czas i tradycyjnych produktów, to nie ma sensu, dlatego że używacie chemicznych produktów i te produkty chcą Wam zrobić detoks i cały czas jest takie zamieszanie <laughs> trochę. Nie wiem, jak to wytłumaczyć, ale naprawdę nie polecam, żeby mieszać produkty. Jeżeli chcecie się zdecydować, używajcie sobie tylko tych produktów. Mamy produkty naprawdę dla każdego rodzaju włosów, dla włosów przetłuszczających się, dla włosów kręconych, dla włosów, które są frizzy, suche bardzo, zniszczone, wypadające, przerzedzające się. Mamy produkty dla kobiet, dla mężczyzn, dla dzieci. Także wszystkie są bezpieczne dla wszystkich, dlatego że tam nie ma ani hormonów, ani chemii, także wszystkie produkty mogą wszyscy używać, są naprawdę bardzo bezpieczne. Mamy produkty do stylizacji, lakier do włosów, Lakier jest naprawdę bardzo, bardzo bezpieczny, bo nie zawiera w sobie alkoholu, nie pali się. Można go nawet używać na twarz, na popryskać, żeby utrzymać make-up. Szczególnie teraz, jak się zaczyna robić ciepło, będą upały, także czasami ten makijaż nam się rozpływa, jest bardzo zdrowy, bezpieczny i nie zawiera alkoholu. Pięknie pachnie, uniwersalny, można nim i utrwalić fryzurę taką, żeby te włosy były flexible i właśnie utrwalić taką fryzurkę jakiegoś koczka, żeby się nie rozpadał. Także bardzo fajne produkty, polecam. Robiłam wcześniej w wcześniejszym filmiku doświadczenie, gdzie właśnie pokazuję Heat Protector produkt, gdzie nasz produkt Monat rozpuszcza się jako olejek, czyli nic się nie dzieje złego z tym produktem, a inne produkty tradycyjne ze sklepu robi się z nich plastik, który zakleja włosa, ten włos się później robi sztywny, brzydki, matowy, bo wiadomo, plastik pod wpływem gorąca, pod wpływem słońca później zaczyna się robić matowy, włosy zaczynają się łamać, także naprawdę nie polecam mieszania produktów, stosowania innych produktów z naszymi produktami Monat. Jeżeli zdecydujecie się, można sobie stopniowo dokupywać te produkty, można korzystać z programu VIP, który jest naprawdę fantastyczny, daje Wam dużo opcji, bardzo tanio dostać produktu albo prawie za darmo. Ja też robię filmiki, w których robię różnego rodzaju loterie, konkursy i tak dalej, także też można brać udział i dostawać darmowe produkty. Także przeczytam teraz osoby, które dostaną darmowe produkty. Oczywiście poproszę o udostępnienie tego filmiku, jeżeli tylko możecie, na swoim profilu Facebooka. Dla wszystkich osób, które udostępniają moje filmiki, robię losowanie co jakiś czas, więc są atrakcyjne nagrody do wylosowania. Też wszyscy moi klienci VIP, którzy robią sobie zakupy w danym miesiącu, w każdym miesiącu robię losowanie i wszyscy klienci, którzy zrobią sobie zakupy w tym miesiącu, też wezmą udział w losowaniu i mogą wylosować cały system, cały zestaw produktów, taki, który sobie wybiorą według swojego uznania. A także tak jak w poprzednim filmiku obiecałam, że wszystkie pierwszych 10 osób, które udostępnią mój filmik na swoim profilu Facebooka, dostaną automatycznie ode mnie jeden produkt do stylizacji za darmo. I przeczytam te osoby, właśnie pierwszych 10 osób, które udostępniło ten filmik. Jest to Na Wesołą Nutę. Ktoś, kto właśnie ma taki profil. Bogdan Lata, Agnieszka Kaźmierczak, Dana Etkiel, Henryka Białas, Begaata, Skrzynecka Katarzyna, Katarzyna Skrzynecka-Zygolski, Beatka Wojtach, jeszcze dwie osoby, Anna-Liza Kopeć i Agnieszka Matwijewska. Tych pierwszych 10 osób udostępniło mój filmik wcześniejszy, także te osoby automatycznie dostają po jednym produkcie ich wyboru za darmo. Proszę bardzo, Agnieszka. Dostają za darmo, także gratuluję serdecznie. Dziękuję bardzo za udostępnienie mojego filmiku. Dajcie mi znać tylko, jaki produkt byście chcieli sobie wybrać. Zaraz Wam powiem, jaki jest wybór. Jakikolwiek produkt do stylizacji. Ja oczywiście to otwieram taką miseczkę. Miałam wcześniej pokazać taką miseczkę bardzo fajną, składaną dla piesków, do picia albo do jedzenia. Można ze sobą zabrać ją. Miałam ją pokazać wcześniej, bo oczywiście też produkty Monat mają bardzo fajny szampon i spray dla piesków. Także taka bardzo fajna, płaska miseczka. Nie wiem, czy nawet można tym się bawić z pieskiem, rzucać, żeby Wam przyniósł. Ale bardzo fajna właśnie w podróż albo na spacer, jak się gdzieś idzie, szczególnie jak są upały, to można wziąć ze sobą, wlać tam wody dla pieska, postawić, żeby się napił, czy wsypać jedzenie. Bardzo fajna miseczka. Mam jeszcze dwie takie miseczki mi zostały, także pierwsze dwie osoby, które chciałyby skorzystać sobie z programu VIP i zamówić przy okazji właśnie produkty dla zwierząt, ponieważ te miseczki były w promocji, ich już nie ma, ale mogę Wam takie miseczki dać za darmo, jeżeli byście sobie chcieli skorzystać teraz do niedzieli z tego programu VIP. Takie bardzo fajne miseczki i tutaj właśnie wrzucam te losy osób, które udostępniły mój wcześniejszy filmik, czyli wszystkich osób, nie tylko pierwszych 10 zostaje automatycznie ten jeden produkt do stylizacji za darmo. Teraz wylosuję jeszcze jedną osobę, bo więcej osób udostępniło ten filmik, jedną osobę, która wylosuje zestaw produktów. Zaraz pokażę Wam jaki. Także wrzucam jeszcze te wszystkie osoby jeszcze raz do wylosowania, tak jak zapowiadałam, i zrobię jeszcze ostatnie losowanie wszystkich moich klientów, którzy w tamtym miesiącu, czyli w miesiącu marcu, zrobili sobie zamówienie. Zrobili sobie zamówienie i nie ma znaczenia, czy to było zamówienie flagship, czy to było zamówienie z promocji, czy to było zwykłe zamówienie. Wszystkie osoby biorą udział w losowaniu i tak samo zrobię w przyszłym miesiącu, czyli na początku maja. Zrobię losowanie wszystkich osób, które w tym miesiącu, czyli w kwietniu, zrobią sobie właśnie zamówienie. Czy to jest flagship zamówienie, czy to jest zamówienie z promocji, czy to jest właśnie to zamówienie, jak się będziecie chcieli zapisać i zamówić sobie te produkty, czyli wszystkie te osoby wezmą udział raz w miesiącu. Będę robiła właśnie losowanie dla wszystkich osób. I tutaj mam te osoby, które w tamtym miesiącu, za mało mam miseczkę, jedna osoba mi wypadła, za mało mam miseczkę teraz na losowanie. Jedna osoba, która właśnie udostępniła Mój filmik wylosuje jeden zestaw produktów, czyli o takie bardzo fajne trio, miniaturkę olejku Rejuva Beads i takiego olejku w sprayu, bardzo fajnie, szczególnie na lato. Jak będziecie gdzieś wychodzić na słońce, można tym olejkiem się popryskać. Jest to taka mgiełka z olejku, bardzo fajna, mówię o tym tutaj. I właśnie to on też zabezpiecza przed słońcem, żeby skóra nie była wysuszona. Także ok, zamykam oczy, wyciągam jedną osobę. Ok, jedna osoba. Jest to Małgorzata Loboda. Małgorzata Loboda wylosowała ten zestaw produktów, to trio. Gratuluję serdecznie. Dziękuję bardzo za udostępnienie mojego filmiku. I ostatnie losowanie dla wszystkich moich klientów, którzy zrobili sobie w tamtym miesiącu, marcu, zamówienie z mojego konta. Okay, wyciągam jedną osobę, która wybierze sobie jeden system produktów za darmo i jest to Agnieszka Ryś. Agnieszka Ryś, gratuluję serdecznie. Proszę bardzo, nie wiem, czy widać dobrze. Agnieszka Ryś, gratuluję serdecznie. Dziękuję bardzo, że zrobiłaś sobie zamówienie w miesiącu marcu. Gratuluję jeszcze raz i do wyboru masz jakikolwiek system, jeden system produktów. Może być to system na volume, może być to system na nawilżający, może być to system męski, na odrost włosów. Jakikolwiek chcesz, to zapraszam, żebyś sobie wybrała. Gratuluję serdecznie. Dziękuję bardzo, że robicie sobie zakupy i używacie najlepszych produktów naturalnych do włosów. Dzięki temu jesteście też zdrowsi, bo nie kładziecie żadnej chemii na wasze włosy, na waszą skórę, a wiadomo, wszystko co kładziemy na naszą skórę wnika do krwiobiegu w ciągu 26 sekund. Także musicie bardzo, bardzo uważać, co kładziecie na waszą skórę, bo jest to bardzo ważne, bo te wszystkie toksyny później odkładają się w waszym organizmie i z tego powstają różnego rodzaju schorzenia i choroby. Także dziękuję bardzo za oglądanie mnie. Życzę wspaniałego weekendu. Proszę o udostępnienie mojego filmiku. Dla wszystkich osób, które udostępnią ten filmik, będzie oczywiście losowanie za kilka dni. Dla wszystkich klientów, którzy robią sobie zrobią zakupy w tym miesiącu, czy to jest flagship, czy to jest promocja, też wezmą udział w losowaniu w przyszłym miesiącu jednego systemu produktów, czyli trzech produktów albo olejku do wyboru. Dziękuję bardzo jeszcze raz za oglądanie mnie, za udostępnianie. Zapraszam do wspaniałej promocji. Jeszcze powtórzę tych czterech produktów fantastycznych na odrost, na zagęszczenie włosów dla kobiet, dla mężczyzn. Może być za tylko $84. Jest to naprawdę bardzo, bardzo niska cena.
w porównaniu do tego, jakie będziecie mieć fantastyczne efekty i piękne, zdrowe włosy i będziecie zadowoleni. I pamiętajcie, że wasze włosy to jest 90% na waszym selfie, na waszym zdjęciu i piękne włosy to jest połowa urody. Także dziękuję bardzo za oglądanie mnie, pozdrawiam wszystkich serdecznie, życzę wspaniałego weekendu. Jak macie pytania, to proszę dzwońcie do mnie, tekstujcie, bardzo chętnie Wam pomogę. Wyślę Wam linka, przez którego będziecie mieć $20 automatycznie taniej produkty i odłoży Wam się $20 na następne zamówienie. Dziękuję, pozdrawiam, pa pa.